W tym filmie sobie porozmawiamy o tym, dlaczego według mnie nie warto podążać za tłumem. Jeżeli ty będziesz podążał, podążała za tłumem, to skończysz tak jak oni, czyli skończysz z niczym i nic nie osiągniesz. Trzeba sobie powiedzieć wprost, trzeba spojrzeć prawdzie prosto w oczy, nie bać się jej, dlatego że prawda może i czasem bywa bolesna, ale jest po prostu dosadna i warto być w życiu szczerym, mówić prosto z serca to, co się myśli. Nie udawać kogoś, kim się nie jest, dlatego że zauważcie, że w dzisiejszym świecie, w obecnych czasach dużo ludzi przybiera maski stosowno do sytuacji i tak dalej. Czasami grają kogoś, kim po prostu nie są, tylko po to, żeby się wkupić w czyjeś łaski, zyskać akceptację i tak dalej. Aczkolwiek zauważcie, że jest taki pęd, że po prostu, a bo ona powiedziała mi to i to, a wiesz, ona też tak robi, wiecie, patrzenie się na kogoś innego, zamiast uważam, że warto najpierw popatrzeć na swoje podwórko, co się w moim podwórku dzieje i jak moje podwórko wygląda, a nie obgadywać innych lub się wzorować na innych osobach. Co innego, jeżeli ty się na kimś wzorujesz i jest to dla ciebie inspiracja, jest to dla ciebie motywacja, żeby być lepszym, żeby osiągać większe wyniki, na przykład, nie wiem, w przypadku swojego biznesu, a co innego, jeżeli się z taką osobą porównujesz, bo z własnego doświadczenia Wam powiem, że porównywanie się z innymi w celu takim, żeby a zazdroszczyć, to masz łatwo i tak dalej. Oczywiście już się pojawiają takie łatki i już się pojawiają jakieś takie ocenianie, nie znając kogoś do końca, nie wchodząc w jego buty, że tak powiem. To po prostu jest to bardzo toksyczne i jeżeli porównujesz się z kimś innym, w takim sensie negatywnym, że mu zazdrościsz, ja, ty miałeś łatwo i tak dalej, to jest to bardzo frustrujące, powiem Wam z własnego doświadczenia, wcale to nie pomaga, jest to wręcz demotywujące. Ale wracając do tematu filmu, zawsze myślałam inaczej niż inni, do tej pory tak jest. Jedni to akceptują, drudzy nie. Powiem Wam szczerze, mama to wyrąbane, jestem sobą, nikim innym i taka pozostanę. Także według mnie, owszem, musisz się liczyć z tym, że jak nie idziesz pod prąd, jak ryby z prądem, że nie idziesz tak jak wszyscy za tłumem, że nie uczestniczysz w tym dzikim pędzie, w tym pędzie baranów i tak dalej, to musisz się liczyć z tym, że możesz się czuć, że jesteś po prostu samotny, co nie oznacza sam, nie oznacza samotny, samotna, o może tak. Musisz się liczyć właśnie z taką brakiem akceptacji, właśnie z odrzuceniem, z dyskryminacją, aczkolwiek według mnie warto, to jest właśnie cena za bycie innym, ale według mnie warto, bo w ostateczności tak naprawdę ty możesz więcej osiągnąć w życiu niż osoba przeciętna, która nie wyłamuje się ze schematów, ze stereotypów, nie próbuje swojego życia zmienić. Dobra, to było na tyle, trzymajcie się, hej!